I ty kurwa, 60 FPS.
Chodzę z tyłu.
Dużo.
Nice, szyby.
Zabiłem.
Szyby.
Zabiłem!
Wow. Tak jest. Aha. Co niezła pierdolę, nie? Low, musi być mega low.
Net by się przydał.
Jak?
Nie!
Ej, jak ci nie, no ta gra to robi naprawdę.
Nie! 54 w 4. No ja się zajmę go.
Drzwi.
Albo nie?
Nie, to dramat.
Kurwa.
Aha, nie no, co to jest, no?
To się kurwa nacieszyłem? Trzema fragami i tyle? Małe.
Dwóch.
Idź pan w pizdu z tą grą.
Aha, no co? Low musi być.
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Katłok bazy. Niebieskie boksy. Do lewej. Pierdolę.
No.
Kurwa.
No nice. Chociaż jeden. Co zawsze coś.
To był przypadek. To był przypadek.
Dobra runda, dobre kołanie. Bardzo.
Leży.
Rampa, rampa. Jest na ninja. Robię tak. Fleszyk. Sport. Kurwa. Co oni robią, nie? Jeszcze? Schowaj się, schowaj. Wszędzie mogą.
Smokuję lewą rampę.
Boostują się na prawym catwalku. We dwóch.
Leży. Idę plantować.
Leć plantować.
Ta, w rogu plantuję. Slashuję. Oj, to jest w sajcie jest, no!
Zgubiłem się smoku, przepraszam.
Ja myślałem, że ty mi to trzymasz. 2 HP miał, nie? Jakby co.
Aha. No to co oni się...
No, obili się. Co tam tu? Pan Zapałka za... O. Za dużo obrażeń sobie zadali. A to ciekawe. Olej. A oni mi tutaj wyszli, nie? Równo.
Short.
To jest dobre wykonanie. A, widzisz? Aha, on mi 10 zadał, nie? Rozumiesz to? Jak to działa, to ja nie wiem.
Te trzy jedynki mnie martwią.
To jest short? Short?
Dwóch mid, jeszcze z mida nie wyszli. Barierki kule zatrzymały. Nie wiem czemu, ale kuźwa <laughs> tak mnie odkleiło, że kuźwa no złap apsy, nie? Tak powiedziałeś, nie? Ja złap shorta, nie?
Nie, shorta.
Ja patrzę shorta, ty patrzysz shorta, patrzysz longa, mówisz, jest apsy, nie? Jest apsy. Mój mózg kuźwa, patrzymy longa. Long.
Tak, właśnie, dokładnie tak.
Dwóch. Dwóch, dwóch, dwóch.
Flashuję ci. Dawaj. Aha, dobra, ty już sobie tam polazłeś. Dobra. Ty, ale heca.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Kurwa. Teraz spawn i jeden long.
Która?
No tam jak strzeliłeś do typa i zanikła. Dwóch long.
No co za pet, no. Lewo. Prawo. Nice try.
Nie, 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 nie. No nie może być prawda.
Na hita był. Na hita był.
Szkoda kurwa przebić ryja. Tu no to dałem.
Jest pit. Picie i sajcie chyba.
Long, do co powiedział?
Dobra, nice.
Leży.
Ten drugi pit. Nie, side.
Side. Idzie do ciebie.
Kurwa. Za ścianą już. Lewo. O Jezu, nice.
Ja pierdzielę.
Na shorta?
No.
Dobra, leci. Sajcie chyba raczej.
Nie. Plantuję. Short! MP9, MP7, coś takiego.
Domeczek. O, że wyjebał tą bombę, nie?
Tam jest.
O kurde, na schodach się go nie spodziewałem.
Apsy! O, póki cię mam.
Pit.
Póki się runda nie skończyła. Tu!
Tak.
Tu się ustawiał jakoś. Sam Polaka. Long.
Short blisko. Leży domek. Nie, wyjechał na mnie, short ucieka. Wziął kałacha. Jest tu.
Aha! Jest. Co to? Kurwa. Ciężko, ciężko.
7 HP mu zostawiłem. No way.
Jest long.
Obity jestem.
Leży.
Albo.
Robi dojazd. Blisko gdzieś. Leży.
No i chuj.
O kurwa, jak się zlał long. W tym.
BB.
Winiaria. Video.
A, BB. Kurwa. Nie widać. Nie wiem, powinni pozmieniać te modele, bo ich w ogóle nie widać.